Umówiłem się z Krzychem i się jestem właśnie spóźniony. Spóźniony jestem standardowo, ale tym razem celowo, ponieważ wkręcamy Krzycha. Wkręcamy Krzycha w to, że mi zabrali prawo jazdy. Mam już przygotowany e, oj, mandat, wydrukowany oczywiście przeze mnie. Podobna akcja, jaką robiłem rok temu, tylko na koledze Brianku i na policjancie, co możecie teraz zobaczyć w karcie. Robiliśmy już, przeprowadzaliśmy taką akcję, to tym razem wkręcimy tak na Krzychu, że po prostu e, jadę sobie, do, jechałem do niego, śpieszyłem się, e, no i przekroczyłem po prostu tą prędkość o zabudowanym powyżej pięćdziesięciu, e, przez co mi zabrali po prostu prawo jazdy. Mam już wydrukowany mandat karny, tylko problem w tym, że ten mandat karny nie wygląda do końca tak, jak powinien wyglądać. Wyskoczył mi jakiś inny, pobrałem go przez przypadek. No i już za bardzo nie było czasu, żeby to naprawiać, drugi drukować, dlatego trudno, wziąłem ten. Mam nadzieję, że Krzychu też się wkręci na to. Myślę, że coś mu tam ściemnimy, że jakieś nowe mandaty są, jeżeli się pokapuje czy coś. Mam nadzieję, że się to uda. A widza pozdrowię później, ponieważ no teraz nie spojrzałem sobie, kogo mam do pozdrowienia, także na dzisiejszym odcinku też kogoś pozdrowię. W ogóle robię takiego drugiego pranka, bo widziałem ostatnio, że e, spodobał się tamten. No i też stwierdziłem, że teraz trochę ulepszę <laughs> to, co ostatnio robiłem, ponieważ za mało przytrzymałem policjanta, jak i kolegę Brianka w niepewności, to Krzycha postaram się długo, długo przytrzymać. Na początku podjadę, taki wkurzony, nie będę się nic nie odzywał. E, zobaczymy, czy Krzychu będzie jakoś tam chciał drążyć temat, czy coś. A później mu powiem, że słuchaj Krzychu, jest taka sprawa, ponieważ zabrali mi prawo jazdy na trzy miesiące, ja już do ciebie do Lublińca na razie nie przyjadę. E, nie w te wakacje na moto nie pojeździmy w tym sezonie, czy coś. On będzie na pewno wkurzony, później mu pokażę ten mandat. Ten mandat mu dam na koniec, nie tak od razu, żeby po prostu się za szybko nie skapnął. No i zobaczymy, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie ten prank. I tak go wstawię, także <laughs> czekajcie do, do końca. Czy to się uda, czy się nie uda. Dziwnie mi się do was mówi, ponieważ e, pierwszy raz korzystam z zatyczek do uszu. Są to jakieś specjalne motocyklowe zatyczki. I jeżeli ktoś z was korzysta z takich zatyczek czy coś, to możecie mi też dać znać w komentarzach, jak ja powinienem przetestować, ponieważ, e, no nie ukrywam, przysłała mi to jakaś e, firma, abym po prostu e, przetestował działanie tych zatyczek. osiem osiem A. Może jakiś widz, także pozdrawiam.
Oj, piesek, piesek. Dobra, na szczęście zauważony był. A co do tych zatyczek, to chciałbym je po prostu przetestować, także jeżeli ktoś korzysta i wie, jak powinny działać takie zatyczki, ponieważ no ja pierwszy raz korzystam, to możecie mi dać e, znać w komentarzach. Dostałem też dwie pary, no nie, ta, nie są to tanie zatyczki, e, ponieważ kosztują chyba tam koło dwudziestu paru euro, stu złotych, także jedną paczkę mogę rozlosować. Jeżeli będziecie chcieli, zrobimy jakiś tam konkurs na Instagramie, tutaj przypnę wam Instagramka. No i <laughs> jeżeli tylko będziecie chcieli, to te zatyczki, to możemy coś takiego pomyśleć. A ja sobie na tą chwilę je testuję. Faktycznie wiatru w ogóle nie słyszę, ale w ogóle wszystko jest takie wytłumione i tak się zastanawiam, czy jeżeli ktoś na przykład by na mnie zatrąbił, czy jakby jechała jakaś karetka, to czy bym to usłyszał? No nie wiem, no zobaczymy, no. Będę starał się być obiektywny. Znaczy no, będę starał się, będę obiektywny. <laughs> Na razie za bardzo wytłumiają, ale to też możliwe, że po prostu takie zatyczki są na jakieś tam, wiadomo, autostradowe drogi czy coś, bo tutaj jedziemy sobie powoli. Myślę teraz w ogóle, co zrobić, czy się zatrzymać na chwilę i oddzwonić do Krzycha, bo e, o, czter- o szesnastej dwadzieścia, tak jak byliśmy umówieni, Krzychu do mnie dzwonił, gdzie jestem. Ja odebrałem i powiedziałem, że nie mogę teraz rozmawiać. Na początku odrzuciłem dwa razy połączenie, później powiedziałem, że nie mogę teraz rozmawiać, żeby zadzwonił później. Eee, I się rozłączyłem. Żeby, wiadomo, bardziej uwiarygodnić to, e, tą historię z policją. Zobaczymy, zobaczymy. Może, może jakoś wkręcimy Krzycha. Mam nadzieję, że się uda. No a jak chcecie więcej takich akcji, <laughs> to subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o tym. Łapeczka w górę i będzie mi bardzo miło. <laughs> Jeżeli wam się spodoba, oczywiście. A, tira obok słyszę. <laughs> Nie no, nie jest źle ogólnie. Myślę, że może takie do przyzwyczajenia, bo powiem wam, że tak naprawdę to wszystko słyszę, tylko jest to takie wytłumione, tak jakby to gdzieś za drzwiami było po prostu. O, dzwoni Krzychu, dzwoni Krzychu. Halo, Krzychu?
No.
Już jadę, bo musiałem się z pewnych względów zatrzymać. Ale to już pogadamy na miejscu.
Gdzie jesteś?
W Częstochowie jestem.
Gdzie jesteś?
Koło Tesco.
Dobra.
No, po, pogadamy, bo koło Tesco też stałem.
Dobra, Krzychu chyba już podirytowany, że znowu musi na mnie czekać. Myślę, że jak go wkręcę, to się pośmieje chłopak. Dobra, posłuchałem sobie przez chwilę radyjka, ale bardzo cicho je słychać. Testuję je na razie w takiej jeździe po mieście, a to raczej nie ma do tego przeznaczenia. To jest bardziej gdzieś, jeżeli ktoś jedzie w trasę, może jedzie tam, nie wiem, pomyka autostradą sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści, bo takie jest ograniczenie, zapomniałem, sorry. <laughs> No na mieście raczej tego nie będę używał. Będę używał co najprędzej na takie wyjazdy jakieś na, autostra- o, na autostradę, bo tam, tam faktycznie jak jeździłem nieraz, to była jakaś masakra w tym kasku. Wiało tak, huczało z każdej strony. Jest tutaj już Krzychu niedaleko. I to będzie chwila prawdy. Chwila powagi. Ej, muszę się serio tak zabrać sobie, żeby być poważny, bo cały czas mam uśmiech od ucha do ucha. Nie, <laughs> nie umiem inaczej, ale dobra. Dobra, próbujmy. Oj, policja. Ja nie mogę, jaki marsz. Jezu Krzychu. Marcel, bądź poważny. Siema.
Siema. Szykuj dobrą wymówkę, serio.
Co?
Szykuj dobrą wymówkę.
Dobrą wymówkę.
No.
Ty mnie nawet już nie wkurzaj.
Bo? Wyjeba...
Co?
Jak wyjeba... to by była dobra wymówka. Nie? Dostałeś mandat? Nie wiem, Kasia cię rzuciła.
Nie byle jaki.
To mandat, nie?
Chcesz zobaczyć? Tylko nie wrzucaj do filmu, dobra?
No dobra.
Bo tu są jeszcze moje dane.
Chyba że to jest... Przecież to ściema jest.
Jaka ściema? Przeczytaj.
Seria A A numer zero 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 zero. Ściema jak chuj.
<gasps> Stary!
Twoja wymówka? Przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym o siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Naprawdę, mógłbyś coś oryginalniejszego wymyślić. Albo przynajmniej, albo przynajmniej, yy, patrz, nie dość, że pieczątki nie ma, miejsce na pieczęć, to jeszcze numer zero zero zero.
Ale ty jesteś tak rozkojarzony, ja miałem nadzieję, że jak się spóźnię.
Nowak to już było. <laughs> O.
Ja liczyłem, że jak się spóźnię, jak ci to pokażę, to ty, to ty uwierzysz, nie? Że nie zauważysz, nie zwrócisz uwagi.
Nie, ale ja, ja kiedyś też robiłem takie jaja i powiem ci, ja się na to nie nabiorę. Krzywo wycięte jeszcze.
I krzywo?
<laughs> No jasne.
No co ty?
Zobacz, tutaj jest na dole.
A. Ale stary, ja brałem linijkę i nożyka i od linijki ciąłem. Żebyś się nie zorientował, serio.
Nie, nie wyszło ci, to musiałbyś się bardziej postarać i już nie z mandatem.
Ja...
Bo w mandat ci nie uwierzę. Ty, odkleja ci się to.
Co?
Czemu ty to masz tak odgięte?
Co mam odpięte?
Odgięte. O stary, weź zobacz, jak to wygląda.
Co?
Zaraz ci się to urwie, chłopie.
To?
Patrz, jaka tu jest, tu, tu masz przerwę. Tu ci się od plastiku odkleja enterką.
Tutaj to?
Nie, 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 tu.
Nie, stary! To ma taki zaczep, on tak normalnie odstaje.
A, i to ma być... Dobra, nie ogarnąłem sytuacji.
<laughs> Nie oderwie się.
Włączaj.
To co, Krzychu, prank się nie udał?
Nie, nie udał się prank, niestety nie.
Ja nie mogę.
Nie, wy, nie wyszło ci to, no, troszeczkę. Akurat jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem, ja już y, widziałem te twoje na y, wkręty na tym, na Bartku, y, na policjancie.
Bardzo spo...
Chciałem ci pionę przybić, to też by można. O. <laughs>
O. Ja.
Y, a, bo nie dopowiedziałem.
No mów, mów.
I też chciałem zrobić takie jaja. No i właśnie jak drukowałem ten mandat, to zauważyłem, że tam te numery są zero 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 i szukałem jakichś takich, wiesz, z pieczątką, żeby były, żeby wiesz, się za bardzo nikt nie zorientował, ale w sumie, w sumie stwierdziłem, że ludzie i tak się nie zorientują, no i miałem rację, bo wkręciłem parę osób na to i też e, dałem tam przekroczenie prędkości chyba o sto dwadzieścia kilometrów na godzinę.
No. A... O, czekaj, zatrzymajmy się na przystanku, bo widzów mieliśmy pozdrowić.
Aha, myślałem, że tą panią chcesz pozdrowić.
A ja nawet jej nie widziałem.
Mów mi Dave, aha, aha. Znasz tą piosenkę?
Nie znam. Ale pozdrowienia dla widza.
To sobie... Dave Team, S S L U pozdrawia, tak?
Dave Team. O nie.
Szacunek ludzi ulicy.
No i pozdrowienia dla Pawła Oleksińskiego i życzymy dużo zdrowia i du dużo zdrowia, szybkiego powrotu do zdrowia i powrotu na moto.
Tak.
No bo
Oj tak, i to szybkiego. Myślałem, że będziesz chciał przejechać.
z daleka ode mnie.
<laughs> Ja też o tym pomyślałem teraz.
Tak?
No, pomyślałem o tym. Bez, bez sensu. Albo.
<laughs> Ty dawaj, nie przybijesz piątki, a w tym tranzycie, dobra, nie przybijemy, bo jedziemy.
Dobra, niech. A co, on chciał piątkę przybić?
Nie, bo rękę miał wystawioną i się śmieje.
No ja bym podjechał i bym mu piątkę teraz przybił, czekaj. Ja to ogarnę. <laughs>
Nie, stary, <laughs> żebyś nie wbił się w tego gościa.
Siemano. O nie, dobra. O, ale tu masz zakręt, Marcel.
I barierki! Co ty robisz, chłopie?
Nie, dobra, tu nie ma warunku. Ej, teraz od razu w prawo.
Tak, tutaj jedziesz.
Uuu, policja tam znowu jest.
No. Zwolnij, bo tu czterdziestka. Ale z tej strony nie mierzą.
A widziałem ostatnio, że próbowali cię zatrzymać, jak z Kasienką jechałeś.
No właśnie nie wiem, czy mnie próbowali, czy co, ale... Możemy się przejechać, może nas zatrzymają. Ej, jedziemy się przejechać tu koło nich?
O. Nie, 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 ni chuja.
Czemu?
Bo przeglądu nie mam.